Cześć, witam Was w piątym odcinku naszej zimowej serii historyjek spod ośnieżonej choinki. Jesteśmy dzisiaj znowu z Emily. Zobaczcie, em, drugie podejście do naszego sklepu. <laughs> Chociaż jak wcześniej, e, odwiedzaliśmy, no to udawało się wszystko kupować. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mm, tak, mamy parę zmian tutaj, e, zaszło nam w sklepie. E, przede wszystkim, e, oj, przepraszam, Emily z, e, poprzestawiała, e, tutaj, em, niektóre rzeczy. Mm, e, zrobiła też mniej ich. E, o, widzę, że jeszcze będzie trzeba tutaj coś, e, uzupełnić. Uzupełnij towar i uzupełnij towar. Niech ona to zrobi jeszcze przed otwarciem. I coś tu jeszcze jest. Okej.
Yorba. Yumo.
A, ty nie możesz do tego dotrzeć. Do tego, to aha, dobra, wiecie co, to ja potem to jeszcze, jeszcze raz wezmę to i usunę. Em, ale tutaj właśnie do góry, e, zrobiła nam się przestrzeń jeszcze taka sklepowa. Parę rzeczy jest wystawionych, między innymi świeczka od, em, świeczka od Jaili i ten koń, który zrobił, e, zrobił Teddy. Zobaczymy, czy to się uda sprzedać i czy dzisiaj tutaj dotrą ludzie i czy, em, no coś kupią, nie? Czy coś uda się <laughs> właśnie sprzedać. E, I też Emily zatrudniła nowego pracownika. Ja wiem, że tutaj pojawiały się osoby starsze. E, wiecie co, ja to sobie tutaj to pousuwam. Okej, ciutkę poprzestawione. Mm, ja wiem, że tutaj pojawiały się osoby starsze. Niestety nie było tych samych osób tutaj do zatrudnienia, e, ale udało mi się jedną właśnie, e, panią, e, zatrudnić. Rose, nie mamy czasu, <laughs> sorry. Okej, także mamy środę, dziesiąta. Ja myślę, że już możemy otworzyć nasz sklep. Muzyczka nam gra. Zobaczcie w ogóle, jak tutaj sypie. <clears throat> Mm. Słyszałam, że, e, połowa Polski tak samo jest zasypana. U nas w Wielkopolsce niestety nie. Miało pruszyć, miało padać, ale się jak zwykle, e, na nas, jak zwykle nic z tego nie wyszło. E, <laughs> Zysk ze sprzedaży. Aha, bo ty to już na otwartym sklepie, e, robiłaś, e, ten, robiłaś, em, e, uzupełnianie z tego. Właśnie, i to jest nasza, e, pracowniczka Minewra. E, I my się tak, że przyjazne, w ogóle się przy-, e, przyjaźnie powitamy, my się jeszcze nie znamy. Em, dobra, i przydziel zadanie, opowiadaj, podliczaj. Ja myślę, że, e, Minewra będzie podliczać, może ona będzie docierać do tych klientów. Już ktoś do nas idzie. Widzę, że strasznie, <laughs> ojej, widzę, że strasznie pada i ludzie mają problem, żeby dotrzeć do nas. Okej, ale kogoś już tutaj mamy. Czy ty będziesz, wiesz co, nie, ty tu ładnie... Ojej, dlaczego wy się tak nie lubicie? <laughs> E, dobra, rozmawiaj z tym klientem. I widzę, że tutaj nadchodzi już pani, która, Elena Green, właśnie. I ona już któryś raz tutaj do nas przyszła. Eee, ojej, ale weszli w te... Dlaczego wy wchodzicie tak? Mhm, dobra. Nie wnikam, nie wnikam. Eee, weź tu właśnie, powitaj tych wszystkich, powitaj klienta i idziesz już do góry. Dobra, to ja zobaczę, czy coś tu się uda e, z tobą zagadać. Przymierzasz sobie to. Mhm. Właśnie, tu nie ma takich przymierzalni niestety. Okej, spodobało ci się. Okej, ale nie kupię. <laughs> Dobra. E, no dobrze, ale chodziło o to, żeby tutaj właśnie było dojście do tego, także cieszę się, że e, mają jakieś e, tutaj...
Olaba.
Mm, nadal siedzą w tym kącie, nie?
Flurbus.
Wszyscy.
Simona Zero.
<laughs> Okej, dobrze.
Shipani.
Emily, weź to wszystkie zagadywaj, bo pani ma...
Apinor.
Aha, pani Minewra ma za zadanie podliczanie. Czyli jak ktoś się pojawi, to będzie ich podliczyć.
Falabo. Skunk Fluffy.
Dobra, powitaj ich wszystkich jeszcze.
Gaba.
Do góry Erik idzie. Czy jesteście zainteresowani? O, ale tutaj więcej pań jest zainteresowanych tych, tymi strojami. Właśnie tak są wystawione cztery takie dość eleganckie stroje dla całej rodziny. Mhm. Dobra, fajnie, że się tutaj ktoś z tym zainteresował. A jak na dole sprawa wygląda? E, oprócz dnia w sklepie, e, właśnie będziemy jeszcze dzisiaj, spędzimy sobie czas z naszą rodziną.
Siragua Panarb.
E, mam nadzieję, czy dzisiaj i jutro.
Bizaquabe.
Z naszą, tak jest to, e, zaplanowałam, żeby właśnie się rodzinnie dzisiaj...
Infra.
<laughs> Jeju, ale dlaczego oni tak dziwnie wchodzą przez te drzwi? Dobra, dobra.
Oh.
E, rozmowie o preferencjach zakupowych.
Noi Fatori.
Z tą panią powitaj też panią klientkę.
Epion.
Jak na górze? Ej, cisza, oni już wszyscy zeszli? Nawet nie zwróciłam uwagi.
Uh-huh.
Aha, to stoją, rzeczywiście.
Bisharibo.
Jest, co za wybór, co za jakość. I pan chce się podliczyć. Okej. Eee, dobra, i idziesz na górę. I co ty byś chciał? Aha, to. I ciebie już można podliczyć. Czy pani Minerva do ciebie podejdzie?
Goonies. Gelsey.
Eee.
Biba Desu.
I może ma zadania podliczać klientów?
Biba
Nie. Dobra. No to ja cię podliczę. Mhm. Zobaczymy. Wiem, że jeszcze właśnie ten pan... Aha, chyba że oni właśnie tu nie mają miejsca, ale uda się ich podliczyć na górze. To jest w ogóle dziwne.
A, okej.
Dag Dag, Blanchi.
I ciebie też tu można podliczyć. I pana też można. Super, cieszę się, czyli wreszcie, czyli oni, ja nie wiem, czy oni to po-, mhm.
Blanchi. Yemenu.
Aha, a ty już, już nie możesz się podliczać. Dobra, to nic, ale Minewra idzie do góry, e, bo mamy trzech klientów do podliczenia.
Kobe, Vazisa. Shumpi.
Zobaczmy, co oni kupią, bo to jest bardzo ciekawe.
Shumpi.
Czy oni coś wezmą z góry, czy... Aha, wziąłeś sobie z góry.
Kuvene.
Okej, dobra. Ty też go podliczasz. A Minewra, ty będziesz go podliczała, czy nie?
Namuk Sayaba. Shompa Komputa.
Eee...
Fuibo.
Nie widzę.
Prebly. Fobe, Vazisa.
Okej, do kogoś idziesz. Okej, dobra.
Slomba Conchina.
So, Abawaha?
Okej.
Ah, Nopsa.
Jej, on jest w ogóle zły. Ja już go podliczę teraz.
Exine.
O, pan kupił ten strój.
Dag Dag, Blanchi.
Ciekawe, czy wykupił go komuś. <laughs> Dobra, ale tu się mniej ludzi zrobiło, to może ktoś coś wybierze. I pan już wychodzi? Cieszę się, że panu ten strój spodobał na Wigilię w sam raz. Na tą zimę też tutaj. O, i ten strój. O, ona kupiła. Ona też go przymierzała, nie?
Blafila, Valdish.
Dobra, świecy nikt nie kupił.
Nooch.
E, ale nie poddajemy się. Erik też, e, też kupił. No to powiem szczerze, że tutaj ładnie idzie. Obiekty sprzedane cztery. Idzie do przodu. Dobra, to zagadujemy dalej. Oni mają problem ewidentnie z tym zakątkiem tutaj. Ja nie wiem, o co chodzi. Bo ja nie wiem, na co oni patrzą. A tu coś nie stało wcześniej. Aha, ty robisz kawę. Dobra. Weź go powitaj. I nadal nie ma gdzie przejść. No ale tutaj jest jakby, nie jest tak najgorzej z tym mie-, z tym tutaj miejscem, bo to już wystawiłam, z, nie wiem o co chodzi, może ten, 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 e, nie na sprzedaż. Aha, bo one są wszystkie na sprzedaż. Cieszę się, że pomimo tych, em, problemów oni <laughs> nadal wracają, żeby coś kupić. Także nie jest tak źle z tym sklepem. Albo po prostu nie mają gdzie indziej robić, e, prezentów przed, przedświątecznych. Dobra, wiecie co? szesnasta dwadzieścia, e, zamykamy. Ładny jest dochód. O, siedemset, siedemset simolonów, prawie osiemset. Suma pensji i uzupełnienie towaru. Okej. A czy ty uzupełniłaś to, co miałeś uzupełnić? Nie, a magicznie mogę jakoś uzupełnić? <laughs> To następnym razem się zapełni. Mm, okej. Ale nikt to chyba jakichś takich minusów od nikogo nie mamy. E, czy tu w ogóle jest coś takiego, podsumowanie zmiany? Nie. E, dobra, nieważne. <laughs> To wracamy do domu. Dojechałyśmy na mały jarmark, e, świąteczny. Wzięłyśmy Holly, bo Jack jest jeszcze w pracy i spróbujemy tutaj, e, coś wspólnie, e, porobić. Weźcie się najpierw może, e, Aha, okej. <laughs> Chciałam, żebyś, em, chciałam, żebyś ją przytuliła, ale widzę, że znowu mi to zniknęło. Dobra. E, czy ty, malutka, masz jakieś tutaj...
Ah, Kibepta. Shubu Shifli Bazane Bifleef du mais.
E... A się cieszą? <laughs> One są obydwie spięte przez to, że jest burza, tak? I są na zewnątrz. Okej, emeryci w natarciu widzę są na, na swoim spotkaniu. Nie, dziewczyny, ale wiecie co? Nie. Ojej, dlaczego minusy poszły? Ojeju, chodźcie. Dobrze, chodźcie, spróbujemy coś tutaj zobaczyć, czy tak, y, może wspólnie mm, y, zabrać na łyżki lub, lub wrotki. To są łyżwy czy w-, łyżwy? No, no to czemu tam były wrotki, skoro mamy łyżwy? E, I może uda nam się coś tutaj, e, zakupić jeszcze, ale nie wiem, czekajcie, bo tutaj jest... O, to jest świąteczne karaoke. Ciekawe, ciekawe, dobrze. Tutaj, czy to jest jakieś kino, czy to jest jakieś rys-, e, wykwintne, wykwintny lokal? <laughs> Nie wiem, nie wiem. E, tutaj mamy bar. O ile dobrze, tak widzę. E, tutaj chyba jest restauracja. Tak, okej. I tutaj jest, e, co tu jest? Tu są budki, ale tylko z jedzeniem, nie ma nic takiego. A tu coś jest do kupienia? O! Kule. Jak ja dawno kuli nie widziałam śnieżnych. O! O, o, nie mogę ich kupić. Dlaczego? Nikt się tym nie zajmuje. Hmm. Przykro mi, przykro. Jak zwykle chciałam dobrze, no, chciałam dobrze wyszło jak zwykle. <laughs> Dobrze, czy wy jesteście na tych wrotkach? No, no. Ojej, Holly! Holly! Trzymam za ciebie kciuki, dziewczyno. E, powiedz tak, bo ty jesteś spięta, co ja tutaj robię, a co ty chciałaś zrobić? Usiąść na fotelu. Mm, ale reszta ci się podoba. To jest plus. E, myślę, że możecie właśnie jeszcze, dziewczyny, przejść sobie tutaj na świąteczne karaoke, tylko jak ja zobaczę, gdzie, gdzie to jest. O, śpiewanie w duecie, country. Em, a, bo ty jesteś na tym. Dobrze, to zaśpiewaj z mamą. Przynajmniej wejdziecie sobie do, e, wejdziecie sobie do pomieszczenia. E, trochę to tak mało ludzi jest, nie? Chyba ta pogoda jednak tu odstrasza. Ale jak tak się tutaj przys-, przy-, przysłuchać, e, w tym, w tym miejscu. Ojej, będziecie trzy, trzy lata na to, na to karaoke przez ten śnieg. Emil się jeszcze wywaliła. <laughs> Ale tu głośno jest od z tego. Nie wiem, to jakiś K-pop leci czy coś? O, jest! O, jak super!
Ubala Gorf, Ubala Zimbi, Ubala Tway, Ipin Zipatao,
No, z umiejętnościami może niekoniecznie, ale ojeju!
Baruni Spark! Baruni Webby! X B
<laughs>
Zippy Cat!
Zipatao, Ibli
Ebly
Jakie wokalizy!
Morpho Douse, Zumba
Morpho Sugar Baletsu!
I jak to słodko wygląda!
Zumba Galarsu, Zumbrevnibin, Brevnibin, Neptune, Gombi way, Zumba Zorbu, Zorbu, Web,
So Prep Narfin, New Rebel, Lepsu! Go away! Sugar Larbu, Zorbu! Where Devin, Dread, to Overshay!
<gasps> Jakie oświetlenie! Fotka!
Obishay, Go bidet.
Go day!
Ojej, to było najsłodsze, najsłodsze ta wspólna rozrywka mamy i córki w całym simowym, w całej mojej simowej karierze tutaj. O, dobrze, dwudziesta, wracamy do domu. Emily, poczekaj z tymi pierogami.
Ah,
E, dziewczyny wróciły do domu, strasznie głodne i zmarznięte i już Jack szykuje dla nich kolację. Dlatego chciałabym, żebyś to e, zostawiła na razie w spokoju. Weź, weź się przebierz przede wszystkim. E... <laughs> Zaśpiewaj jeszcze piosenkę. <laughs> Taki ty ci pająk. Co to są w ogóle za piosenki?
La Mitzi Switzy Speedo,
Okej, lubisz śpiewanie. Dobra, to będziesz sobie rozwijać tę umiejętność.
Larenzi, Warbla Spleeblo, Got na la shoot.
<laughs> Czy ty już robisz ten... Bo to jest zjedz czy ugotuj? Aha, spend a dinner, dobra.
La Mitzi Fitzy Speedo, Shoots la gut so glad.
No to Jack, zaproś wszystkich, zawołaj na posiłek.
Durf na Larenzi, Warbla Speedo gat.
Dobra, ty śpiewasz. O, i o to mi właśnie chodziło. Ale żebyście usiedli przy stole, chciałabym. Tak? Usiądziesz? Zostaw króliczka. Zdecydowali się jednak nie usiąść razem przy stole. Patrzą na siebie i... <laughs> Jack, o co ci chodzi? Masz taką minę. Czy ty jesteś zmęczony?
Uh-huh.
Aha, teraz usiadłaś.
Dimple Blue.
Ooh. Baroach! Yanabi Fora! Naya! Huh.
Mamy już czwartek, słuchajcie. Jest trochę późno, bo miałam problemy, żeby ogarnąć ich i tam jeszcze parę innych rzeczy się pojawiło. Ale wyjechałyśmy, wyjechaliśmy całą rodziną na wspólny wyjazd na sanki. <laughs> Słuchajcie, bo właśnie Holly nie zna się ze swoimi ciociami, tak, bo to są kuzynki <laughs> Emily.
Ale fajnie, gdyby właśnie się zapoznały i, ym, zaprzyjaźniły przede wszystkim, zaprzyjaźniły.
Dummy.
E, słuchajcie, jesteśmy w, w Komorebi. E, czy my dotrzemy tutaj na ten, em, stok? E, żeby wspólnie pozjeżdżać? Chyba tak, dobra. E, ośla łączka, idź na sanki z, mm, wielokrotnie, z jedną osobą możesz iść? Mm, dobra, to Emily pójdzie z, bo ty idziesz z swej, to ty pójdziesz z Lili. Idź na e, sanki wielokrotnie ra-, aha, wielokrotnie razem. <laughs> Okej. <laughs> Czekajcie, uda to się wielokrotnie razem, żeby wszyscy, wszyscy pójdą na te sanki? E, Jack, czemu ty jesteś taki, e, smutny? Ach, wczoraj się nie udało, no ale dzisiaj się uda. Aha, i Jack, dzisiaj masz zadanie zrobić, e, świąteczne zdjęcie. Mm, tutaj wszystkim. Tak jest, to jest twoje zadanie. Dobra, czy dziewczyny? Gdzie są dziewczyny? Aha, dziewczyny, dziewczyny nie poszły sobie na... <laughs> Dziewczyny nie poszły, ale widzę, że się dogadują. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Zora.
Yy, super, ale czy wy pójdziecie na te sanki wspólnie, czy nie pójdziecie? Aha, Emily już się to skasowało. Ośla łączki, idź sama? Idź na sanki wielokrotnie. No. Aha, ty zjeżdżasz sama. Dobra. Czyli jeszcze raz to zrobimy. O, Jack jest na, na tych, Jack jest na nartach. Uhuhu! Cs. O! Udało się bez tego, bez żadnego, y, y, jak to się mówi? <laughs> Bez żadnego przewrotki, przez, bez przewrotki. Y, czy wy idziecie? Aha, ty jesteś smutna też przez to, że wczoraj się nie udało, ale no dzisiaj, zobaczcie, już tutaj się dzisiaj wam udaje. Czy się uda wam to? Snowpal have a snow. Aha, dobra, nie. Czyli muszą się zacząć, y, zrobić bitwę na, na te. Bitwę muszą zrobić y, na śnieżki, żeby to coś zrobiło. Dobrze, postaramy się to zrobić. Yy, Emily, jedziesz sama, a wy dziewczyny... O, dziewczyny usiadły! Jadą! Ale się spóźniłam. O, <laughs> jeju! Ojej! Ale to był niebezpieczny upadek. Weź w porządku. Ojej! Ojej, co się z tobą stało? O! Gdzie ty jesteś? Co to był za błąd gry? Halo? Yy...
Gdzie wywaliło? Fej? Eee... Oj! No trudno. Trudno, że się wywaliliście. Wy dorośli to bardziej... E, czy wy, że lecicie do tej małej? Co się z nim stało? Ohoho. Aha, Lili se gdzieś poszła.
Rona!
One znowu na sanki poszły i znowu się wywaliły. A czy wy możecie się naprawdę właśnie y, bić tymi śnieżkami? Lili chyba poszła do domu, ale Faye jeszcze jest. Ty się cieszysz? Dobra, dobra. Rodzinna rozrywka na śniegu. Jaka fota ekstra.
Umbris, oh, Dufa.
A dziewczyny się świetnie tutaj bawią wspólnie. Super, czyli może y, y, Holly znajdzie przyjaciółkę w kuzyn... Ja będę mówić, że to jest jej kuzynka, bez przesady. Są w tym samym wieku dziewczyny.
Oh, Dufka.
Nietrafione, nietrafione. Ty też chcesz się bawić? Urząd bitwy na śnieżki. A co ci się stało? Obolał stopy. Dobrze, że nie złamane. E, Emily, czy ty nadal zjeżdżasz? Weźcie też się tutaj, e, też możecie się pobić.
Shumba, Shumba.
Urządź bitwę na śnieżki z Jackiem. Widocznie Lili musiała iść. No trudno, trudno, ale dobra. Chociaż udało się tu nam pobawić z jedną kuzynką. Eee, co też nas bardzo cieszy. Ojej, ona musi do łazienki. Dobrze, to nie będę ich tu już męczyć. O! To wy w trójkę się teraz nacieracie? Jak wy teraz w trójkę się bawicie, no super. Ale co nie zatrybiło? Ciekawe. Have a snowball fight or do something with snow. No, bawią się, nie? A się nie zatrybiło. No trudno. Teraz przekładacie się. <laughs> Może jak trafię, to dopiero się zatrybia.
Oh,
Ale mają fajowski czas wspólny na śniegu. Oczywiście stanęli tak, że ledwo ich w kadrze mogę <laughs> utrzymać. Moi drodzy, tym wspaniałym rodzinnym akcentem, zimowym rodzinnym akcentem będę się z wami żegnać. Dzięki, że to obejrzeliście. Mam nadzieję, że się wam film podobał. Mam, jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie ślad po sobie w postaci kciuka w, w górę, komentarza lub subskrypcji. Do zobaczenia już niebawem. Pa, pa!